Witam serdecznie, jestem Retro, a to jest kolejna kariera i zapraszam Was na jedenastą kolejkę FIFA dwadzieścia jeden Ekstraklasy. Padnie w niej prawie trzydzieści bramek, dokładnie dwadzieścia dziewięć, a to oznacza, że w każdym meczu tej kolejki padła jakaś bramka, a średnia goli na mecz to ponad trzy trafienia. Będzie szlagierowy mecz, absolutny szlagier, a więc Górnik kontra Legia Warszawa, a do tego spore zamieszanie w czołówce na prowadzeniu. Przed tą kolejką mamy Pogoń Szczecin, ale Pogoń swój mecz gra w Krakowie z Cracovią, która jest na trzecim miejscu, a do tego goniąca Pogoń Wisła Kraków, która ma do niej minimalną stratę, zagra z Piastem Gliwice. To oznacza, że jeżeli Pogoń przegra swój mecz, a Wisła wygra, będzie zmiana lidera. A także obejrzyj jak najwięcej, baw się dobrze. Ja jestem Retro. Zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję i jedziemy z tą kolejką. jedenastą kolejkę FIFA dwadzieścia jeden Ekstraklasy zaczynamy w Poznaniu. Kolejorz walczy z Wisłą Płock. Ramirez, Ramirez, oj, będzie chyba rzut karny dla Lecha Poznań. Odskoczył tam Dani Ramirez. Moder kontra Kamiński, Moder. Pewnie wykonana jedenastka, w maliny wpuszczony bramkarz. No i Lech w dwunastej minucie obejmuje prowadzenie. Ishak, szansa na drugą bramkę i Lech prowadzi dwa do zera, ależ początek w Poznaniu. To już są potężne tarapaty Wisły Płock. Czy z tych tarapatów się jeszcze goście wyplączą? Póki co Lech nie bierze jeńców. Czu. Po raz kolejny spróbować wpisać się na listę strzelców, ale wpisuje się ktoś inny. Oj, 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 oj. Czy to jest bramka kolejki już w pierwszym spotkaniu? Naprawdę efektowna odpowiedź Wisły Płock. Świetne rozegranie, ale ten strzał taki niesygnalizowany, ale bardzo precyzyjny. Tiba jest tam w środku, Ishak. Oj, zupełnie inny wariant wybrał Tiba. Lech po trzecią bramkę. Kamiński staje na drodze. No i kolejny rzut karny dla Lecha. Co się tutaj dzieje w polu karnym? Moder. Tym razem Kamiński w tą stronę, w którą Moder strzelał tego pierwszego karnego. Ramirez w polu karnym. Ramirez, Ramirez. cztery do jednego. By dalej to robić. pięć do jednego dla Lecha Poznań. No to już ewidentnie gwóźdź do trumny. Koniec tego spotkania. Lech Poznań pięć do jednego wygrywa z Wisłą Płock. Potężne lanie dzisiaj nafciarze zbierają w Poznaniu. No i z przytupem zaczynamy jedenastą kolejkę FIFA dwadzieścia jeden Ekstraklasy. Zagłębie Lubin Podbeskidzie Bielsko-Biała, mecz dołów tabeli. I to będzie dobra okazja dla Zagłębia Lubin, by prowadzić. Starzyński, mocne uderzenie, gol! Bardzo ładne uderzenie. Bardzo ładne wykończenie, ale świetnie przede wszystkim Starzyński się ustawił tutaj. Kocis przed polem karnym, czy zdoła uderzyć Kocis? Jest szansa dla Podbeskidzia i gol w ostatnich minutach! Coś niesamowitego, walczą do końca górale jak zawsze. Pokonał bramkarza, ale udało się Podbeskidziu najprawdopodobniej wywalczyć bardzo cenny punkt w tym momencie w Lubinie. No i koniec tego spotkania.
Górale pokazali swój charakter i wywożą jeden punkt z Lubina. Bardzo cenny punkt, rywal nie zdołał im uciec, trzymają cały czas kontakt z Zagłębiem w tabeli. Jesteśmy w Poznaniu, Warta kontra Stal Mielec. One się, one są też dostępne w trybie kariery. Uwaga, teraz okazja i gol dla Stali Mielec, a więc natychmiastowa odpowiedź. No i któż by inny jak nie on po raz kolejny zadziwia nas swoją grą. Najpierw przepchnął obrońcę, potem rozrzucił piłkę spokojnie, poczekał w polu karnym, aż ta do niego wróci. No i wróciła. No ciężko jest go wytrącić z równowagi. Teraz Jaroch przed szansą, by uderzyć. I gol! Jednak ta piłka w bramce! Ależ sytuacja po rękach bramkarza. Udało się Jarochowi strzelić. Ciężko jest mu zabrać piłkę. Strzał obroniony, ale piłka w siatce. No to się zdarza rzadko i przeczy samo sobie, ale zobaczmy na powtórkę. No tak po prostu było. Nie Jaroch, ale ktoś inny i nie ma spalonego. Rybicki przed szansą, by uderzyć. Potężne uderzenie Rybickiego. Piłka w siatce, no i Warta na prowadzeniu. Tymczasem Warta podniosła się, otrzepała kurz i teraz to ona zadaje ciosy. Kieliba, ależ strata Kieliby, ależ kłopoty teraz. I bramka dla Stali Mielec, dwa do dwóch. Zjawiński już chyba opuścił boisko. Prosty błąd Warty, niewymuszony. Petar i Forsell, Tomczyk, Jakubowski, aj faulowany Jakubowski. Rybicki, Rybicki kontra Strączek, Rybicki w sam środek i gol! trzy do dwóch dla Warty Poznań, siedemdziesiąta dziewiąta minuta meczu. Nie dochodzi do tej piłki, jeszcze okazja dla Stali i bramka! trzy do trzech, dziewięćdziesiąta minuta, druga doliczona. I tak, tak, to właśnie on, Paweł Tomczyk, dzisiaj bohaterem Stali Mielec. Wejście Smoka najpierw i gol na dwa do dwóch, a teraz, gdy Stal przegrywała po raz kolejny, rzutem na taśmę Paweł Tomczyk. Ależ roller coaster w Poznaniu, trzy do trzech w meczu Beniaminków, niesamowita wojna, awantura i wymiana ciosów, a zwycięzcy nie ma. Przenosimy się do Wrocławia, Śląsk-Wrocław, Raków, Częstochowa, Janicia, Tijanić, może to skończyć Tijanić, znakomicie broni golkiper Śląska, i jeszcze Śląsk się broni, nie, nie, nie broni się, cieszy się Raków z bramki, co się tutaj wydarzyło, gol kuriozum, ale popatrzmy, co tutaj się tak naprawdę wydarzyło, robił co mógł bramkarz, jeszcze ofiarna interwencja obrońcy, ale to ta interwencja właśnie sprawiła, że piłka znalazła się w siatce. Dzieje w ogóle na tym świecie. Pich i gol jeden jeden! Odpowiedź Śląska Wrocław natychmiastowa. Ale też bardzo dobre rozegranie tutaj na środku. Pich tylko to wykończył. Uwaga, teraz i dwa jeden! Co się tutaj dzieje? Awantura we Wrocławiu! Raków strzela na dwa do jednego, ależ dają sobie po razie. To Raków, stały fragment gry, przerzucenie, bezpańska piłka, reszta jest historią. Właściwie bardziej oglądam powtórki, skróty, jakieś newsy. Ajajajajaj! Co tu robi Raków? Co tutaj się wydarzyło? Wpakował tę piłkę w jakąś lukę, bramkarz na wykroku, trzy do jednego, to jest gol zupełnie z niczego. Gutkowskisa. No obrona tej drużyny nie wygląda najlepiej w tym meczu. Cebula przed szansą na kolejną bramkę. I potwierdza moje słowa. Absolutna dominacja w tym momencie gości we Wrocławiu. Jeszcze szansa dla Rakowa. Powstrzymany Raków, czy nie? Nie! sześć, pięć, jeden! pięć do jednego wygrywa Raków we Wrocławiu. W Białymstoku Jagiellonia podejmuje ostatnią w tabeli Lechię Gdańsk. Partnerów w polu karnym Mystkowski zdołał zagrać do środka. Jagiellonia, ależ rozpracowana defensywa Lechii. W geście załamania rozkłada cała drużyna Lechii. Jagiellonia cieszy się z bramki. Chyba właśnie się rozpoczyna, bo Jaga po drugą bramkę. Czyżby Pulić? dwa zero. dwa do zera. Pulić z drugim trafieniem dzisiaj w tym spotkaniu. I ma sfaulowany. Będzie miał okazję tutaj zamienić ją na bramkę. Precyzyjny strzał Pospsila. Tak się wydawało, ale jednak piłka odbita od słupka. Rado jeszcze tutaj ambitnie. No, idzie mu tutaj Pajszą, Pajszą. Mamy bramkę dla Lechii Gdańsk. dziewięćdziesiąta minuta meczu. Koniec meczu. Jagiellonia dwa, Lechia jeden. Lechia dalej ostatnia w tabeli. Jagiellonia oczywiście trzy punkty, co może dać jej lekki awans. Nie ma w całym sezonie ważniejszego spotkania dla Górnika Zabrze niż starcie na własnym stadionie z warszawską Legią. To jest ten mecz, na który kibice czekają, no i wreszcie się w tym sezonie w Zabrzu doczekali. Czy doczekają się również zwycięstwa? Przekonajmy się. A Jimenez! Szansa dla Górnika! Broni Artur Boruc. Skał tą piłkę i wychodzi na pozycję zawodnik zabrzańskiego Górnika. Jest to Sobczyk, Sobczyk, tylko, tylko Boruc, słupek ratuje Legię, ależ miał okazję Sobczyk. Sobczyk poradził sobie, Sobczyk czy zdołał dać strzał? Zdołał, ale ten strzał, mimo że wyglądał bardzo ładnie, jednak niecelny. Pole karne Jimenez, Górnik przed szansą, trzeba to uderzyć, trzeba to skończyć! Jest tutaj piłka w pole karne, no musi to być gol i w końcu Górnik obejmuje prowadzenie z warszawską Legią, sześćdziesiąta dziewiąta minuta meczu. No i były reprezentant Polski wyciąga piłkę z siatki, a gospodarze w szale radości. I koniec tego spotkania, jeden do zera, skromne zwycięstwo Górnika, ale to nie ma znaczenia dla lokalnej publiczności, dla nich to jest dzisiaj ogromne święto. Cracovia Kraków, Pogoń Szczecin, a więc mecz Lidera Ekstraklasy, mecz absolutnej czołówki, bo Cracovia to również ścisło, ścisła czołówka naszej ligi. Żurawski, Żurawski, okazja, Kucharczyk! Niemczycki wyszedł z bramki, Kucharczyk! Fatalnie. No i teraz ucieka tutaj świetnie Wdowiak, Wdowiak i gol! Na to czekały pasy, na to czekała Cracovia, na to czekał cały stadion. Zespół gospodarzy świetnie to zrobił Wdowiak, bardzo dobre tutaj wyjście na pozycję, strzał z pierwszej piłki bez kalkulacji. Osamotniony tutaj do środka Alvarez! Stipica, ależ interwencja, fenomenalnie to zrobił bramkarz Pogoni. Znowu okazja dla Cracovii, wychodzi na pozycję Alvarez, Alvarez, Alvarez! Zamyka to spotkanie, mam wrażenie, osiemdziesiąta druga minuta meczu, dwa do zera prowadzi Cracovia. Zobaczmy jeszcze raz, Rivaldinho asystuje świetnie, Alvarez nawinął jeszcze, oszukał obrońcę na długi słupek, nie do obrony. I koniec meczu na szczycie tej kolejki. Cracovia, bardzo ważne zwycięstwo nad Pogonią. Jesteśmy w Krakowie, druga odsłona meczów na szczycie. Błaszczykowski, Błaszczykowski, znakomita okazja byłego kapitana reprezentacji Polski. Błaszczykowski z łatwością przekłada. Basza! jeden zero dla Wisły! Rozkręcili ten Piast Gliwice i cieszą się teraz zawodnicy Białej Gwiazdy z gola. Kuba Błaszczykowski zrobił tutaj kawał dobrej roboty. Nieco odpaść, ale może nie, bo Steczyk wyrównuje zaraz na początku drugiej połowy, ależ zwrot akcji, coś niesamowitego. Szok na stadionie Wisły Kraków. Świetnie tutaj wszedł do tej piłki, wyszedł do tej piłki. Błaszczykowski przed szansą, Błaszczykowski! Ależ uderzenie! Palce lizać! Zrobił całą robotę tutaj. I ponownie radość na stadionie Białej Gwiazdy. Koniec meczu! Wisła wygrywa. Wisła zrobiła to, co do niej należało. W klasyfikacji strzelców kolejną bramkę dokłada Łukasz Zjawiński. Ma już tych goli czternaście z dziesięcioma. Ishak i Rivaldinho tuż za jego plecami. Zobaczmy na tabelę na koniec tej kolejki. Wisła wraca na fotel lidera i to jest najważniejsza informacja. Punkt przewagi nad Pogonią Szczecin, która straciła punkty z odwiecznym rywalem Wisły Cracovią. W dole tabeli niezmiennie Lechia Gdańsk, reszta ligi odjeżdża jej już coraz, coraz dalej. Zostaw łapkę w górę, musisz przyznać, że trochę tych bramek padło, znowu namieszaliśmy w czołówce i jak zwykle co kolejkę w tej lidze dzieje się naprawdę dużo. Jeśli nie chcesz przegapić tego, co wydarzy się w następnej kolejce, zostawiasz subskrypcję na tym kanale, wtedy trzymam kciuki, że YouTube wyśle Ci przypomnienie, bo różnie z tym bywa, no ale może sam tutaj przypadkiem zawędruję, żeby sprawdzić, czy coś nowego się nie pojawiło. Ja zapraszam i do usłyszenia. Ja jestem Retro, a ten kanał nazywa się Kolejna Kariera.